Cześć kochani, tu Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was na trendy obuwnicze wiosna-lato dwa tysiące dziewiętnaście, czyli coś, co pojawia się na moim kanale praktycznie od jego początku, czyli już od dobrych paru lat. Dla tych osób, które nie widziały jeszcze ogólnych trendów takich odzieżowych, zostawiam tutaj odnośnik i będziecie mieć też link w opisie, żebyście sobie mogły zobaczyć, uzupełnić trochę wiedzę, jeżeli jeszcze jej nie macie. Natomiast teraz przechodzimy już do rzeczy. Pamiętajcie, że jeżeli film się będzie Wam podobał, to oczywiście będzie mi super miło, jak zostawicie kciuka w górę, no i możecie też subskrybować kanał. A teraz w takim razie trendy, trendy, trendy obuwnicze. Coś się <laughs> zawiesiłam, ale okej. Dobra, jeżeli chodzi o trendy obuwnicze, to tak naprawdę przygotowując ten film zastanawiałam się, czy nie dać tego z poprzedniego roku i nie dograć jeszcze paru słów, bo w trendach obuwniczych niby się dużo dzieje, ale tak naprawdę modne jest praktycznie wszystko. Następują pewne zmiany z sezonu na sezon czy z roku na rok, ale one nie są jakieś takie drastyczne. I jeżeli chodzi o trendy obuwnicze, to pierwsza podstawowa rzecz, która, że tak powiem, którą powinnyście wiedzieć, to taka, że te trendy, które właśnie były na odzieży, odzieżowe, przy odzieży może tak, pojawiają się również właśnie w kategorii obuwniczej, czyli na przykład kolorystyki, kolorystyki neonowe. Neon to jest jeden z większych trendów tego nadchodzącego właśnie sezonu i neony, tak samo jak na ubraniach, pojawiają się też na różnych rodzajach obuwia, czy tych bardziej sportowych, czy tych bardziej eleganckich. Neony po prostu są obecne. To jest taki mocny trend. Kolejnym mocnym trendem są pastele. I pastele, wiadomo, rokrocznie się pojawiają, ale w tym sezonie właśnie mięta przede wszystkim. Pojawia się też koral. Koral jako kolor sezonu dwa tysiące dziewiętnaście, wiosna, lato i ogólnie całego roku. Według Instytutu Pantone pojawia się właśnie też na obuwiu. Mamy nudziakowe buty, mamy buty w żywych kolorach, podobnie jak przy odzieży. Pojawiają się właśnie jakieś żywe pomarańcze czy żywe fuksje na różnych rodzajach obuwia. Mamy dużo białych butów. Białe buty, które wiecie, w naszej kulturze, w naszej polskiej mentalności kojarzą się, powiedzmy, że średnio, już od paru sezonów właśnie królują na wybiegach i teraz w dalszym ciągu właśnie na wiosnę te białe buty będą bardzo popularne i to też niezależnie od tego, jaki model wybierzecie, czy to będą sneakery, czy to będą tak, kowbojki, czy to będą sandały, czułenka i tak dalej, i tak dalej. Właśnie ten trend białych butów jest bardzo mocny. Podobnie jak przy trendach odzieżowych, na obuwiu pojawiają się również te kolory takie, powiedzmy kolory ziemi, kolory nude, beże, kamele, tofi i tak dalej. To też się będzie na obuwiu pojawiać. Jeżeli chodzi o wzory z kolei, to tutaj Bardzo podobnie znowu jak przy odzieży, zostają z nami printy zwierzęce, to przede wszystkim. I jeżeli jeszcze właśnie w sezonie jesienno-zimowym dwa tysiące osiemnastym nie kupiłyście takich butów, a podobały się Wam na przykład wężowy print, no to teraz możecie je kupić. Być może jeszcze gdzieś są nawet na przecenach, bo botki w wężowy print, czy czółenka, czy właśnie sandałki na obcasie, sneakery, znowu każdy rodzaj butów. Właśnie w ten wężowy print, zwracam na to uwagę, głównie w wężowy print, będą bardzo modne. Dlaczego mówię o tym wężowym princie? Bo w sezonie jesienno-zimowym właśnie większa, że tak powiem, większe przełożenie było na panterkę, jeżeli chodzi o zwierzęce printy. Natomiast właśnie w tych trendach wiosennych wąż, wężowa skóra, ten motyw zajmuje tak jakby pierwsze miejsce w tym całym nurcie zwierzęcym. Oprócz printów zwierzęcych pojawiają się oczywiście rokrocznie również kwiaty, różnego rodzaju hafty, yy, właśnie takie zdobienia bardziej florystyczne. Pojawia się też color blocking na yy, sneakerach czy na innych rodzajach obuwia, czyli właśnie takie łączenie partie butów w różnych kolorach, może tak? Yy, I bardzo ciekawym przejawem tego trendu, można było to zobaczyć na wybiegach, jest jego najspokojniejsza wersja, najbardziej podstawowa, czyli buty czarno-białe. Tego było bardzo dużo na wybiegach i właśnie w tym sezonie te czarno-białe buty będą też bardzo charakterystyczne. Teraz może pokrótce Wam powiem o takich najbardziej charakterystycznych elementach, jeżeli chodzi o samą formę, samą budowę butów w tym sezonie. Oczywiście zaczniemy od nosków, czyli od przodu buta i w dalszym ciągu mamy wydłużone, szpiczaste noski. Coraz bardziej się wydłużają te noski, co sezon właściwie. Wydaje mi się, że niedługo to będą takie, wiecie, ciżmy średniowieczne, ale oprócz tego trendu, który w tym momencie można już powiedzieć, że jest dosyć zachowawczy, bo już od wielu lat królują tego typu właśnie noski butów, pojawiają się buty zakończone prostokątnie, z prostokątnymi noskami. Już przy trendach jesiennych mówiłam Wam o tej tendencji, że ona tam błyskała na tych wybiegach raz po raz. Natomiast właśnie jeżeli chodzi o trendy wiosenne, to znowu pojawia się ten akcent zakończonych prosto, prostokątnie nosków, takich kojarzących się nam z obuwiem lat dziewięćdziesiątych, bo to jest taki dosyć chyba charakterystyczny właśnie dla e, lat dziewięćdziesiątych motyw. Zresztą w ogóle cała moda krąży wokół tych lat dziewięćdziesiątych w tym sezonie, także i noski przy butach. I właśnie ten typ noska jest dosyć charakterystyczny i pojawia się na coraz większej ilości obuwia, czy to na jakichś mokasynach, loafersach, czy przy sandałach, czy przy butach na obcasie, przy botkach. Także ten nosek taki jest warty zwrócenia uwagi. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, jaki kształt buta, jaki rodzaj noska i tak dalej będzie charakterystyczny, będzie dobrze dopasowany dla charakterystyki Waszej stopy, bo uwaga, mamy różne stopy, różne rodzaje, różne paluchy i tak dalej, to możecie sobie zajrzeć też w ten film, który też będzie podlinkowany w opisie i tam ewentualnie sobie dobrać to, co będzie dla Was najwygodniejsze, idealne, bo wiadomo, że moda to moda, Ale wygoda przy obuwiu jest też dosyć istotna. Mamy szpiczaste przody, mamy właśnie prostokątne przody butów, ale jest jeszcze jedna charakterystyczna rzecz, która się pojawia w tym sezonie w dużej ilości obuwia na wybiegach, pojawiła właściwie, a mianowicie wycięte palce, czyli tak zwany peep toe, odsłonięte palce, czy też w formie takiej klapek właśnie z gołymi palcami. Nie tak jak były mule przez ostatnie parę sezonów, tylko te palce teraz wychodzą na wierzch. Druga kwestia to są obcasy. Bardzo charakterystyczne w tym sezonie będą cienkie obcasy, cienkie szpilki. To nieważne, czy one będą przy kozakach za kolano nawet, yy, takie cienkie szpileczki, wysokie, kilkunastocentymetrowe, czy będą to kaczuszki, yy, obcasy są z jednej strony w jednym nurcie trendów cienkie. No właśnie, jeżeli chodzi o te cienkie obcasy, to tak jak powiedziałam, bardzo charakterystyczne będą te niskie obcasiki i kaczuszki, e, które będą sięgały tam do pięciu centymetrów i jest to moda dosyć może, jeżeli chodzi o stronę wizualną, taka dyskusyjna, bo wiem, że wielu osobom się tego typu buty nie podobają, natomiast od strony praktycznej no to jest świetne dla osób, które nie chcą bądź nie mogą chodzić w wyższych butach, a chcą jednak nalać sobie trochę elegancji, no to to będzie fajne rozwiązanie. Drugim takim nurtem obcasów jest zupełnie przeciwny nurt. To są wielkie kloce. Wielkie, wysokie bądź niższe, masywne, szerokie, prostokątne czy kwadratowe, czy trochę też asymetryczne, podcięte kloce. Tego typu y, obcasy pojawiały się też w zeszłym roku, już pojawiały się dwa lata temu, natomiast teraz robią się takie, wiecie, takie masywne, aż powiedziałabym, że następuje pewna dysproporcja między właśnie tym masywnym obcasem, a na przykład delikatnym przodem buta z paseczków, takim sandał-, sandałkowym. Oprócz obcasów takim bardzo charakterystycznym detalem obuwniczym w tym sezonie są platformy i flatformy. Platformy pojawiające się właśnie przy butach na przykład na obcasie. Z przodu mamy grubą platformę, w, w, platformę i właśnie taki masywniejszy obcas, czy na przykład przy tych bardziej eleganckich wersjach. Ale właśnie flatformy czy platformy pojawiają się też przy obuwiu bardziej sportowym, przy y, klapkach, przy sandałach i tak dalej, i tak dalej. Także to też jest bardzo charakterystyczny trend w tym sezonie. I teraz tak, mogłabym powiedzieć, że charakterystyczne dla tego sezonu są wydziwiane obcasy, jakieś asymetryczne, jakieś podgięte, sprawiające wrażenie takich kinetycznych w ruchu, ale mówię Wam to co sezon. I szczerze mówiąc, co sezon takie buty się pojawiają na wybiegach od lat tak naprawdę, co nie zmienia faktu, że one się nie do końca przebijają jednak do takiej masowej mody, do tego, co możemy znaleźć w sieciówkach. Oczywiście, na przykład w Zarze rok temu, pół roku temu można było znaleźć takie buty na przykład z kulką zamiast obcasa albo z jakimś innym właśnie takim geometrycznym motywem. Natomiast no, same chyba zauważyłyście, że na ulicach za dużo takich osób w takich butach no, nie można zobaczyć. Więc jest to taki ciekawy smaczek wybiegowy Jest to coś dla odważnych, jeżeli znajdziecie właśnie w tym charakterze buty z takim obcasem. Natomiast no, ja o tym Wam mówię, ale nie uważam, żeby to był jakiś super hitowy trend w tym sezonie. No chyba, że wreszcie ten trend właśnie dziwnych obcasów się przebije i nagle wszyscy się w nim zakochają, ale nie sądzę. Jeżeli chodzi o same detale zdobienia butów właśnie na wiosnę i lato, to pojawia się tu praktycznie wszystko, bo mamy i dużo satyny, i dużo różnych biżuteryjnych zdobień, czy na y, z przodu buta, czy na przykład na kostce takich bransoletek. Mamy perły, mamy jakieś złota, mamy no po prostu mnóstwo różnych kamieni, całe buty, botki wysadzane y, diamencikami i tym podobne rzeczy. Mamy dużo błysku, metalicznych butów, y, mamy frędzle. Mamy frędzle przy niskich butach, mamy frędzle przy wysokich butach. Pojawiają się po prostu też praktycznie od jakiegoś czasu, od iluś tam sezonów te frędzle na butach, ale nie wydaje mi się, żeby to był znowu taki megatrend w tym sezonie. sezonie. Natomiast według projektantów, mogłyście to zobaczyć na wybiegach takich topowych marek, według właśnie projektantów takim super, hiper, mega trendem w tym sezonie właśnie, jeżeli chodzi o zdobienie butów, są pióra. Ciekawa jestem właśnie, jak to się przełoży na taką modę, wiecie, sieciówkową, jak to się przełoży na to, co będą nam proponowały sklepy obuwnicze, takie wyspecjalizowane. Czy rzeczywiście te pióra się pojawią, bo to nie jest tak, że one pojawiają się tylko przy takich, wiecie, buduarowych, eleganckich czółenkach czy wieczorowych, tylko pojawiają się wszędzie, pojawiają się przy klapkach, pojawiają się no przy każdym praktycznie rodzaju takim, um, może poza tymi sportowymi, na każdym rodzaju obuwia e, i są lansowane jako megatrend. Kolejną sprawą są kokardy, o których Wam też mówiłam przy okazji tych trendów y, ogólnych. Na odzieży pojawiają się kokardy, przy sukienkach, bluzkach i tak dalej, i tak dalej. Podobnie dzieje się z butami. Na butach też motyw kokardy będzie się pojawiał i będzie dosyć charakterystyczny. W dalszym ciągu, bo muszę powiedzieć, że w dalszym ciągu, bo to się już też wcześniej pojawiało, przesyt klamerek wszelkiej maści przy butach, czy to właśnie przy takich bardziej combat, cięższych butach, czy przy obcasach, botkach i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście tych klamerek znowu pojawia się dużo i jest to też fajna alternatywa, jeżeli ktoś lubi takie motywy. Kolejnym takim trendem, który był dosyć mocno widoczny na wybiegach, jest transparentność i to zarówno w formie obcasów, co pojawia się już zresztą od jakiegoś czasu i wydaje mi się, że zostało tak zasymilowane przez rzeczywiście taką modę, powiedzmy, codzienną. A jeszcze pamiętam, jak parę lat temu na początku kanału pokazywałam Wam moje buty ze szklanymi takimi obcasami w różnych kolorach. To było zwykle, o Boże, co to jest, wola Boga, takie komentarze. No a teraz, jak widać, przeszło to do mainstreamu. Ale właśnie ta transparentność pojawia się nie tylko w formie obcasów, ale też całych butów. I tutaj, wiecie, to też nie jest rzecz jakaś totalnie nowatorska, bo już pewnie z dwa lata temu Kim Kardashian śmigała w tego typu butach całych zaparowanych, wiecie, obklejonych na nogach. Tak, bo to jest trend.
na który ja na przykład radzę uważać z tej prostej przyczyny właśnie, że tego typu buty zaparowują. Jak zaparuje Wam stopa w czółenkach właśnie takich totalnie transparentnych, no to wygląda to po prostu źle, no co tutaj dużo mówić. Jeszcze pojawiają się właśnie te transparentne buty w wersjach takich paseczkowych na przykład. No i tutaj z kolei, hmm, czy takie paseczki z takiej transparentnej plastikowej tkaniny mogą być wygodne? Mogą. Powiem Wam, że mogą, bo mam takie sandały i są bardzo wygodne. Natomiast nie wiem, czy odważyłabym się na buty na obcasie w tym stylu. No właśnie, jeżeli chodzi o buty takie z pasków, to teraz będzie bardzo dużo tego typu obuwia, właśnie takich, które, wiecie, ledwo pojawiają się na tej naszej stopie. Kilka paseczków połączonych w jakiś tam ciekawy sposób albo w najprostszy sposób połączonych z podeszwą i mamy gotowy but. I znowu tutaj mamy i sandały, i buty na obcasie, jakieś właśnie sandałki na obcasie, czółenka. Dużo jest tych pasków, dużo jest tych pasków, one mogą sięgać nawet prawie do kolana. Także takie trochę, powiedzmy, klimaty może rzymiankowe, natomiast rzeczywiście jest to też jeden z mocnych trendów. Charakterystycznym detalem butów, które możemy ulokować, że tak powiem, po stronie bardziej już eleganckiej, są buty, które mają pasek w kostce, czy pasek, czy jakiś łańcuszek i takie buty też można było zobaczyć na wybiegach i tutaj zwracam Waszą uwagę, że pamiętajcie, pasek w kostce na przykład w ciemnym kolorze skróci Wam nogę, natomiast jeżeli będą to buty w kolorze jakimś beżowym, zbliżonym, zbliżonym do Waszej karnacji, czy po prostu jasnym, załóżmy jasnym pastelowym, czy jasnym neonowym, to ta dysproporcja nie będzie tak widoczna, w sensie to skrócenie optyczne. Właśnie, paski, cienkie paski. Natomiast ciekawym motywem jest też pojawienie się y, sznurków, takich jakby imitujących liny, takie okrętowe, coś w tym stylu, na modelach y, sandałów właśnie na wiosnę i lato, czyli w takim stylu marynarskim. Pojawia się oczywiście dużo jakichś kamyczków, no i muszli i wszelkich takich kojarzących się właśnie morsko detali, bo to też będzie bardzo silny trend, jeżeli chodzi o ogólnie ozdobnictwo, o biżuterię na przykład. Tak jak wszelkie plecionki modne są w wydaniu odzieżowym czy torebkowym, tak samo jest z butami, też pojawiają się te elementy właśnie takich plecionek i na przykład takie buty możecie już dostać w Zarze. Jeżeli chodzi na przykład o długość cholewki, to tutaj przy botkach pojawia się bardzo ciekawa rzecz, ponieważ ym, najmodniejsze modele w tym sezonie będą do połowy łydki. I okej, to jest fajne, yy, lansuje się to tak, że na przykład włożone dżinsy w takie botki i heja, natomiast ym, pamiętajcie też, zanim zaszalejecie właśnie z taką długością, że mniej więcej połowa łydki to może być takie dosyć szerokie miejsce na Waszej nodze i jeżeli właśnie but przecina nogę w najszerszym miejscu, czy na przykład spódnica patrząc od góry w najszerszym miejscu nogi, czy jakimś takim dosyć szerokim już, No to zawsze wydajemy się po prostu mm, takie, wiecie, bardziej zbite, mniej smukłe. Po prostu skraca nam to nogi i pogrubia. Jeżeli chodzi właśnie jeszcze o modele, bo tutaj powiedziałam o botkach, czy też nawet jakichś kowbojkach właśnie do połowy łydki, no to właśnie kowbojki. Jeżeli chodzi o modele, to kowbojki się będą ostro trzymać w trendach, co też jest trochę zaskakujące, no właściwie wiosna, kowbojki, no heja. Ale tak jest, rzeczywiście te kowbojki pojawiły się znowu na wybiegach, znowu są w trendach na wiosnę, oczywiście w tych lżejszych troszeczkę może wersjach, czy kolorystycznych, na przykład w bieli, czy z lżejszych takich troszkę materiałów, nie takie ciężkie, wiecie, jak były na jesień i zimę, ale kowbojki w dalszym ciągu są. Drugi taki model, który może Was zastanawiać, może Was zastanawiać, bo jedna z Was kiedyś pisała, że już się nie może doczekać, aż te buty znikną, są sneakery, właśnie, ta moda sportowa. I tak jak w tamtym roku ta fala takich brzydkich sneakerów, takich, wiecie, z przeskalowanymi, ogromnymi, poduszkowymi, powykrzywianymi podeszwami była ogromna, to był wielki trend. Tak teraz w dalszym ciągu te podeszwy są grube, takie jakby napompowane, ale ta forma się już trochę uspokaja, już nie są takie, wiecie, dziwnie powykrzywiane, takie ruchome, dynamiczne te podeszwy, tylko rzeczywiście trochę ta wersja właśnie sneakerowa w tym sezonie jest spokojniejsza, ale wciąż te buty są na topie. W trendzie butów sportowych dużą siłę przebicia w tym sezonie miały też sandały. Takie zwykłe sportowe sandały, to znaczy zwykłe, zwykłe z założenia w naszym wyobrażeniu, natomiast one zostały przetransformowane na taki fashion piece, powiedzmy, i też pojawiały się właśnie na wybiegach i już też widziałam w sieciówkach, można sporo tego typu butów znaleźć. To są buty moim zdaniem też w tej kategorii butów brzydkich, natomiast no, nie można im zarzucić tego, że są niepraktyczne, bo one z reguły będą raczej dużo wygodniejsze niż na przykład czółenka takie, wiecie, z paseczków cienkich. Ciekawe wersje, aczkolwiek tutaj mówię nie obiektywnie, tylko subiektywnie, ciekawe wersje, ale kompletnie mi się nie podobające, wersje balerin właśnie można było zobaczyć na wybiegach. Przypominają mi takie, wiecie, właśnie ciżmy trochę bardziej, trochę takie bez kształtu, dopasujące się do stopy, takie materiałowe ze szpicami. Takie właśnie ciżmowe balerinki też pojawiły się na wybiegach i wydaje mi się, że to też jest jeden z trendów, który będzie dosyć mocny, jeżeli chodzi właśnie o sklepy, o sieciówki i tak dalej. Także baleriny w takim wydaniu wracają do mody. Oczywiście klasyczne baleriny są klasyczne i one też się będą zwykle zawsze bronić, jeżeli są <laughs> klasyczne, trochę zakręciłam. Ale właśnie te baleriny w, takich, w, tym, w tym wydaniu miękkim, w tym wydaniu takim materiałowym czy takim ciżemkowym, to będzie też bardzo duży i mocny trend. Klapki.
Już wspomniałam wcześniej, że właśnie przód buta, przód stopy ma być odsłonięty. Klapki, zwykłe klapki w najzwyklejszej formie, na przykład z pokazów Chanel, transparentne z logiem Chanel. Po prostu klapki, to też będzie bardzo modne i też dużo już tego widziałam właśnie w sieciówkach. A jeżeli chodzi o buty na obcasach, no to slingbacks, czyli te buty na obcasach, czy to w wersji na kaczuszkach, czy na klockach, czy prawie płaskie, czy na wielkiej szpilce, we wszystkich wersjach. Slingback to jest generalnie to, że piętę mamy odkrytą i przytrzymywaną tylko takim paseczkiem. I to już jest drugi rok, kiedy rzeczywiście te slingbacks są tak totalnie na topie, ale tutaj znowu uważajcie, bo te buty trzymają się stopy, ale nie idealnie. Jeżeli na przykład chciałybyście wybrać tego typu buty na jakieś wesele, na którym, wiecie, wyobracają Was wujkowie, no to się to może skończyć tym, że połamiecie buty albo nogi, e, także z tym trendem też ostrożnie. A co jeżeli chodzi o takie trendy, które były właśnie na przykład rok temu, czy to nadal będzie modne? Co z tego nadal będzie modne? W dalszym ciągu y, można wynaleźć jeszcze mule w sieciówkach, także spokojnie można je nosić właśnie te z zakrytymi palcami, czubate, jeżeli tylko <laughs> lubicie takie buty, no to one nie będą tak naprawdę jeszcze passé, są całkiem ok. W dalszym ciągu można nosić wszelkiej maści też baleriny, czy mokasyny, loafersy i tak dalej, i tak dalej, czółenka na niskim słupku. To wszystko jest takie, powiedzmy, bardziej w tą łagodniejszą stronę, bardziej w tą klasyczną stronę i będzie jak najbardziej ok. I to właściwie by było na tyle, moi drodzy, moje drogie. Mam nadzieję, że się Wam to podsumowanie trendów y, obuwniczych na ten sezon podobało. Ja wiem, że te filmy są dosyć długie, ale wiecie, ja nie robię filmów po łebkach tego typu trendów, że wiecie, że wymieniam parę trendów i... Mm, I tyle. Tak zupełnie powierzchownie. Ja się staram jednak zagłębić w ten temat, żeby Wam powiedzieć jak najwięcej, żebyście, wiecie, żeby to nie było tylko tak, że dostajecie pięć trendów na przykład yy, i wybieracie tylko w tym. Naprawdę jest dużo do wyboru. Jak widzicie, moda jest bardzo, bardzo eklektyczna, także jeżeli ten film się Wam podobał, to oczywiście będzie mi super miło, jak zostawicie mi kciuka w górę, yy, bo nie ukrywam, że takie filmy to jest też sporo <laughs> pracy i to jest też bardzo motywujące, jeżeli na przykład zostawiacie kciuka w górę czy jakiś pozytywny komentarz, to jest naprawdę motywujące do dalszego działania dla mnie jako youtuberki. Możecie też subować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie oglądać moje kolejne filmy. I tyle. Widzimy się następnym razem. Nie wiem jeszcze, czy to nie będzie jutro. Chciałabym, żeby to było jutro, bo mam fajny pomysł na film, taki totalnie od czapy powrót do przeszłości, ale jeszcze nie wiem, czy po prostu się wyrobię. Jeżeli się wyrobię, to widzimy się jutro, a jeżeli nie, to widzimy się albo w poniedziałek, albo we wtorek. Pa!